A w jaki sposób nad tym pracowaliście? Spotykaliście się, pracowaliście zdalnie? Intensywnie, nieintensywnie?
Damian ma słabą pamięć niestety, biedny.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ja niewiele lepszą, ale troszkę pamiętam. Hmm, chyba zarzuciłem sieć, powiedziałem: Damian, jest taki pomysł. Wydaje mi się, że to była jedna strona w Docsie, która gdzieś tam spisywała te założenia. A może w ogóle uda się ją pokazać, jak przeszukam dokumenty. Kiedyś mieliśmy taką refleksję z rok, dwa lata temu, że bardzo się to nie zmieniło, czyli trafiliśmy. Zasadniczo to, co robi w inStreamly w mega skali versus to, co robiło na początku, to nadal technicznie, jeśli chodzi o taki workflow, to jest mniej więcej to. Damian ileś tam czasu siedział, kminił. Nie wydaje mi się, żebyśmy byli jakimiś tytanami pracy, stąd też to trwało tyle czasu. Jakoś tam wieczorkami czasami to zrobiliśmy. Były wzloty i upadki na przestrzeni tych dwóch lat, ale pewnie taka wstępna weryfikacja techniczna wydaje mi się, że nastąpiła dosyć szybko. To było takie zielone światło od Damiana, że no, jakby się uprzeć, to, to chyba da się zrobić. I to nam dało na pewno bardzo dużo, mm, bardzo dużo energii. Pamiętam taki moment, gdy ja siedziałem wtedy w biurze w mojej poprzedniej firmie, a Damian był u siebie i udało nam się faktycznie za pomocą jakiejś mega prostej funkcjonalności wyświetlić tą treść na streamie i sczytać informację, że ta treść jest widoczna. I to był taki moment, wow, to się da zrobić, wow. Duże wrażenie to na mnie zrobiło i zostało ze mną to wspomnienie.